A teraz czas na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego. Zrzućmy z siebie w końcu to brzemię. dwa tysiące dwudziesty był rokiem niezwykłym pod wieloma względami. Pewnych z nich nie będziemy tutaj poruszać, każdy wie, o co chodzi. Skupmy się więc nad podsumowaniem tego minionego roku, patrząc przez pryzmat ciekawych odkryć w kosmosie oraz przełomowych wydarzeń w świecie technologii i nauki. A działo się naprawdę dużo i gdybyśmy chcieli opowiedzieć o tych wszystkich ciekawych rzeczach w największym możliwym skrócie, to i tak ten film trwałby pewnie kilka godzin. Dlatego też wybraliśmy dla Was dziesiątkę, która na pewno warta jest zapamiętania. Zaczynamy! Nowy Księżyc Ziemi. Minor Planet Center to organizacja odpowiedzialna za zbieranie danych obserwacyjnych o małych obiektach takich jak planetoidy czy komety znajdujących się w Układzie Słonecznym. Na początku ubiegłego roku pracujący tam astronomowie przekazali do mediów ciekawą informację, że od osiemnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku naszej planecie towarzyszy drugi księżyc. Wprawdzie tymczasowy i niewielki, ale nadal księżyc. Otrzymał nazwę katalogową Księżyc dwa tysiące dwadzieścia C D trzy, a odkryty został przez dwóch astronomów Kacpra Wierzchosia i Teodora Prunia przy użyciu sześćdziesięciocalowego teleskopu znajdującego się w obserwatorium Mount Lemmon w stanie Arizona. Dokładny rozmiar obiektu nie jest znany, ale badacze szacują, że jego średnica wynosi od jednego do sześciu metrów. Niestety prędzej czy później opuści orbitę Ziemi, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Księżyca dwa tysiące sześć R H sto dwadzieścia, który okrążył naszą planetę czterokrotnie, po czym został wyrzucony z orbity. Planeta spoza dysku galaktyki. Od chwili odkrycia pierwszych egzoplanet na początku lat dziewięćdziesiątych ich liczba sukcesywnie rośnie. Jak dotąd w samej tylko Drodze Mlecznej odkryto ich już ponad cztery tysiące. W marcu dowiedzieliśmy się jednak o jednej naprawdę wyjątkowej, a chodzi dokładnie o egzoplanetę L H S jeden osiem jeden pięć b. Co w niej takiego niezwykłego? Otóż, jak się okazało, jest to pierwsza planeta pochodząca spoza dysku galaktyki. Wszystkie odnalezione do tej pory egzoplanety, chociaż często drastycznie od siebie różne, to jedną cechę miały zawsze wspólną. Każda z nich znajdowała się w stosunkowo cienkim dysku tworzącym płaszczyznę galaktyki, a L H S jeden osiem jeden pięć b zlokalizowana jest pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt lat świetlnych poza tą płaszczyzną. Odkrycie było dość zaskakujące, ponieważ gwiazdy, które znajdują się w halo otaczającym dysk galaktyki, mają około dziesięć miliardów lat i poruszają się dużo szybciej wokół centrum Drogi Mlecznej niż gwiazdy w cienkim dysku. Poza tym zawierają bardzo małą ilość metali. Astronomowie twierdzili, że formowanie się planet wokół takich gwiazd, o ile w ogóle jest możliwe, to może być bardzo utrudnione. Tak naprawdę do momentu odkrycia L H S jeden osiem jeden pięć b nie było jak potwierdzić ani obalić tego założenia.
Pierwszy szybki rozbłysk radiowy z Drogi Mlecznej. Pierwszy z takich sygnałów wychwycono całkiem niedawno, bo zaledwie trzynaście lat temu. Od tamtej pory wraz z rozwojem technologii zarejestrowano ich już całe setki. Zdecydowana większość pojawiała się raz i wyemitowane były przez różne źródła. Kilka z nich pochodziło z tego samego punktu na niebie, a jeden szczególny szybki rozbłysk radiowy wraca do nas w regularnych cyklach. Z kolei odkryty w maju rozbłysk S G R jeden dziewięć trzy pięć plus dwa jeden pięć jest pierwszym, który pochodzi z naszego własnego kosmicznego podwórka. Jego źródło znajduje się w odległości około trzydziestu siedmiu tysięcy lat świetlnych stąd. Dzięki odkryciu tego sygnału naukowcy uzyskali mnóstwo istotnych informacji na temat możliwych źródeł emisji takich szybkich rozbłysków radiowych. Najprawdopodobniej w tym konkretnym przypadku źródłem emisji był magnetar, a rozbłysk został wyemitowany na skutek oddziaływania pomiędzy grawitacją i polem magnetycznym magnetara w tak zwanym rozbłysku magnetarowym. Brakująca materia barionowa odnaleziona. W późnych latach dziewięćdziesiątych naukowcy oszacowali, jaka ilość powinna materii widzialnej istnieć we wszechświecie po Wielkim Wybuchu. Przyjmuje się, że około dziewięćdziesiąt pięć procent składników całego wszechświata to ciemna materia i ciemna energia, których obecnie nie jesteśmy w stanie w żaden znany nam sposób bezpośrednio zaobserwować. Około pięciu pozostałych procentów to zwykła materia widzialna. Jednak naukowcy nie byli w stanie zlokalizować nawet tych pięciu procent i cały czas brakowało około połowy tych, e, wartości, to znaczy całości tych pięciu procent. A udało się to dopiero dzięki szybkim rozbłyskom radiowym pochodzącym z obszarów innych galaktyk. Co jest kolejnym przykładem na to, jak ważne jest prowadzenie badań i jak najlepsze zrozumienie natury szybkich rozbłysków radiowych. Gdy poruszają się w przestrzeni, natrafiają na materię, przez co ulegają spowolnieniu i rozproszeniu. Podobnie jak pryzmat, który rozszczepia światło na oddzielne kolory, w ten sam sposób działa ta brakująca materia w przestrzeni, tyle że międzygalaktycznej. Rozszczepia przechodzące przez nią szybkie błyski radiowe na różne częstotliwości, e, promieniowania elektromagnetycznego. Następnie dokonując analizy odległości do źródła rozbłysku oraz jego opóźnienia na poszczególnych częstotliwościach w momencie dotarcia na Ziemię, naukowcy mogli w końcu w przybliżeniu obliczyć, ile materii znajduje się pomiędzy galaktykami. I tym sposobem, dzięki zaledwie sześciu rozbłyskom z różnych zakątków wszechświata, udało się zlokalizować materię barionową, która ukrywała się przed nami przez tyle lat w postaci gazu rozproszonego pomiędzy galaktykami. Badania studentów z A G H nad komórkami nowotworowymi. W ramach konkursu Global Space Balloon Challenge dwa tysiące dwudziesty zespół studentów z Akademii Górniczo-Hutniczej wysłał do stratosfery balon z komórkami nowotworowymi na pokładzie. Celem eksperymentu było zbadanie wpływu promieniowania kosmicznego na ich rozwój, ze szczególnym uwzględnieniem wpływu na zdolność do rozmnażania.
Projekt koła naukowego A G H Space Systems przeprowadzono z wykorzystaniem autorskich przyrządów. W wyniesionej do stratosfery gondoli, tego balonu, którym leciał cały zestaw, umieszczone były również urządzenia służące do zbierania danych o locie, takich jak trasa, przyspieszenie, maksymalna wysokość czy warunki pogodowe. Poza tym umieszczono w niej także aparat przesyłający obrazy ze stratosfery oraz autorskie systemy nawigacyjne. Lot balonu wraz z doczepioną aparaturą trwał około dwóch godzin. Sam balon akurat nie dotrwał do lądowania, na wysokości około dwudziestu sześciu kilometrów pękł, a gondola zgodnie z planem wróciła bezpiecznie na spadochronie. Spadek jasności Betelgezy. Betelgeza jest czerwonym nadolbrzymem w końcowym etapie ewolucji. Jest jedną z najjaśniej świecących gwiazd w gwiazdozbiorze Oriona. Szacuje się, że świeci około sto tysięcy razy jaśniej niż Słońce. Z kolei jej średnica może być nawet tysiąc razy większa. Kilkanaście ostatnich miesięcy obfitowało w nagłe zmiany jej jasności. Wszystko zaczęło się jeszcze w grudniu roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy to jasność gwiazdy spadła drastycznie. Jednak od lutego jasność zaczynała rosnąć aż do momentu, gdy pod koniec marca wróciła do swojej zwyczajowej jasności. Nagły spadek jasności był dla astronomów swego rodzaju sygnałem alarmowym, że być może byli w błędzie, gdy zakładali, że do końca tego stulecia wybuchu nie ma możliwości zaobserwować. I zaczęli rozmyślać, czy to, co działo się z nią pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jednak nie są oznaki zbliżającego się końca. W połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego udało się wreszcie rozwiązać tę zagadkę. Dzięki danym obserwacyjnym pochodzącym z kosmicznego, a jakże teleskopu Hubble'a, ustalono, że przyczyną spadku jasności był obłok pyłu. Z dużej komórki konwekcyjnej na powierzchni Betelgezy uwolnił się bąbel bardzo gorącej plazmy, kilkaset razy większy od naszego Słońca. Wyrzucony w przestrzeń materiał przedostał się przez gorącą atmosferę gwiazdy aż do jej zewnętrznych i znacznie chłodniejszych warstw. Tam, z dala od niej, schładzał się stopniowo, przeobrażając w ogromnych rozmiarów obłok pyłu, który na kilka miesięcy przesłonił około dwadzieścia pięć procent powierzchni całej Betelgezy. A teraz moment dla patronów. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim patronom, którzy przez ten rok wspierali rozwój Astrofazy. Dzięki wam jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, no i możemy lecieć dalej. Także dzięki serdeczne, a wielkie ukłony dla was. A jeśli ktoś z was chciałby lub chciałaby zostać patronem lub patronką, to link do naszego profilu, gdzie wyjaśniamy, o co w tym wszystkim chodzi, znajduje się w opisie filmu i tradycyjnie w zakładce z kartami. Także zapraszam serdecznie. Dociśnięcie i sukces Kreta. Kret, którego oficjalna nazwa to Heat Flow and Physical Properties Probe, w skrócie H P trzy, jest elementem misji lądownika InSight. Na Marsie znalazł się już ponad dwa lata temu, pod koniec listopada roku dwa tysiące osiemnastego.
Jego zadaniem miało być zagłębienie się w grunt czerwonej planety na głębokość pięciu metrów i zostawienie tam czujników sondy termicznej do pomiarów ciepła, przepływów ciepła w gruncie marsjańskim. Ostatecznie po wielu napotkanych problemach z zagłębianiem wymaganą głębokość zmniejszono do trzech metrów. Głównym wykonawcą mechanizmu zagłębiającego jest polska firma Astronika, działająca we współpracy z ośrodkami naukowymi, w tym Centrum Badań Kosmicznych Państwowej Akademii Nauk oraz specjalistami z wielu polskich uczelni. Kret podjął pierwsze próby wkopania się w marsjański grunt dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po ponad roku prób i ciągłych problemów operatorzy misji zdecydowali się, że Kretowi trzeba pomóc, bo ten ze względu na zbyt małe tarcie otoczenia zamiast się zagłębiać, poszerzał tylko otwór. Wtedy zdecydowano, że Kreta trzeba odpowiednio docisnąć. Wykorzystano w tym celu robotyczne ramię lądownika oraz szufelkę. Najpierw spróbowano przycisnąć go do ściany wykopu. Sukces był jednak tylko chwilowy. Kret faktycznie wznowił pracę, ale po chwili było jeszcze gorzej, bo częściowo wyskoczył poza miejsce wykopu. Wtedy stwierdzono, że Kreta należy docisnąć z góry, tak aby uniemożliwić mu ponowne wyskoczenie i tym razem już się udało. Po raz pierwszy w całości znalazł się pod marsjańskim gruntem. Teraz czekamy na to, aż zagłębi się wystarczająco, żeby zebrać kluczowe dane pomiaru przepływów ciepła z wnętrza planety. Start S N osiem. Start prototypu Starshipa S N osiem był przez wielu ludzi na całym świecie uznany jako ogromny sukces. S N osiem to pierwszy pełnowymiarowy prototyp wykonany w całości ze stali nierdzewnej trzysta cztery L. Jeden z najpowszechniej używanych stopów stali nierdzewnej, odporny na korozję, wytrzymały i świetnie poddający się polerowaniu. Kampania testowa rozpoczęła się w październiku. Najpierw dwudziestego października odbył się pierwszy test statyczny, a w czasie którego uruchomiono wszystkie silniki. Po jego zakończeniu zamontowano na szczycie pojazdu sekcję ładunkową wraz z aerodynamicznym noskiem. Później już w listopadzie odbyły się aż trzy kolejne testy statyczne. Podczas pierwszego z nich uruchomiono jeden silnik, zasilając go ciekłym tlenem z dodatkowego zbiornika, który znajdował się w nosie pojazdu. Drugi miał być podobny, ale z wykorzystaniem dwóch raptorów. Wystąpił niestety nieprzewidziany przez nikogo problem. Martyc, z którym pokryty był beton na platformie startowej, został strzaskany przez gazy wylotowe silników i uszkodził jeden z przewodów, w efekcie czego jeden raptor wyłączył się w niewłaściwy sposób, a ciśnienie w zbiornikach zaczęło nagle rosnąć. Zawory bezpieczeństwa zadziałały jednak jak należy i na szczęście nie doszło do uszkodzenia pojazdu. Natomiast uszkodzony silnik został wymieniony i dwudziestego czwartego listopada przeprowadzono ostatni test statyczny, podczas którego uruchomiono wszystkie trzy silniki i rozpoczęto przygotowania do lotu. Start, który miał odbyć się ósmego grudnia, nie odbył się ze względu na problemy techniczne. Ostatecznie przełożony został na kolejny dzień i była to pierwsza próba lotu na wysokości dwunastu i pół kilometrów.
Po raz pierwszy statek takich rozmiarów wykonał tak zwany belly flop, czyli manewr obrotu przed lądowaniem. Na dwunastu i pół kilometrach silniki Raptor zostały wyłączone, a dzięki silnikom korekcyjnym ustawiono Starshipa równolegle z Ziemią. Symuluje to wchodzenie przez statek w przyszłości w atmosferę. Następnie tuż przed lądowaniem pojazd znów obrócił się prostopadle do Ziemi i wszyscy wiemy doskonale, jak skończył. Lądowanie się niestety nie udało i Starship S N osiem przeszedł do historii, kończąc w efektownej eksplozji. E, no cóż, ale też udało się zebrać odpowiednie dane. Próbki z Księżyca. szesnastego grudnia powróciła na Ziemię kapsuła misji Chang'e pięć, a wraz z nią bezcenny ładunek – próbki księżycowego gruntu. Dotychczas jedyne próbki z Księżyca dostarczone na Ziemię zostały w ramach amerykańskich misji programu Apollo i radzieckiego programu bezzałogowego Łuna, a więc z czasów dość już odległych. Teraz swoje własne mają również Chińczycy. Misja Chang'e pięć rozpoczęła się dwudziestego trzeciego listopada, a dokładniej pierwszego grudnia lądownik znalazł się na powierzchni naszego naturalnego satelity. Zadaniem urządzenia było oczywiście zebranie kawałków skał i pyłu, nie tylko z powierzchni, ale również z odwiertu o głębokości blisko dwóch metrów. Lądownik działał bez zarzutu. Zrobił, co do niego należało, następnie próbki zostały zabezpieczone i umieszczone w pojeździe powrotnym, który wyruszył do znajdującego się na orbicie orbitera. Urządzenie powrotne zacumowało do orbitera piątego grudnia. Przebiegało to w sposób całkowicie automatyczny, bez udziału tutaj człowieka na miejscu. Materiał został przekazany, moduł powrotny odrzucony, a orbiter uruchomił silnik i trzynastego grudnia obrał kurs na Ziemię. To znaczy trzynastego uruchomił i obrał kurs. Trzy dni później wylądował, a kapsuła z próbkami została przetransportowana do laboratorium zbudowanego konkretnie w celu prowadzenia analiz tego, co udało się na Księżycu zebrać. Dragon i Crew jeden. Jednym z najważniejszych, o ile nie najważniejszym wydarzeniem w ubiegłym roku był start misji SpaceX D M dwa, czyli SpaceX Demonstration Mission dwa. Była to druga testowa misja orbitalna statku Crew Dragon firmy SpaceX i pierwsza w historii misja załogowa przeprowadzona w ramach programu NASA Commercial Crew Program. Misję D M dwa poprzedził udany test bezzałogowym D M jeden, którego start odbył się drugiego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku przeprowadzony został test awaryjnej ewakuacji kapsuły Crew Dragon z dwoma manekinami na pokładzie. Za wysłanie jednego astronauty na I S S NASA zapłaci SpaceX około pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Warto wiedzieć. Dla porównania Boeingowi musiałaby zapłacić około dziewięćdziesiąt milionów dolarów za osobę. Ach, tani ten Elon Musk. A Rosjanom płacili do tej pory osiemdziesiąt sześć milionów dolarów za osobę. Członkowie załogi to Bob Behnken, urodzony w Saint Anne w stanie Missouri w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Uzyskał licencjat z fizyki i inżynierii mechanicznej na Uniwersytecie Waszyngtońskim, a także tytuł magistra i doktora inżynierii mechanicznej na California Institute of Technology. A przed dołączeniem do NASA Behnken był inżynierem do spraw prób w locie w lotnictwie U S A.
Został wybrany jako astronauta NASA w okrągłym roku dwutysięcznym. Ukończył dwa loty promem kosmicznym. Poleciał w misji S T S sto dwadzieścia trzy w marcu dwa tysiące ósmego roku, e, oraz w misji S T S sto trzydzieści w lutym dwa tysiące dziesiątego. Podczas każdej misji wykonał trzy spacery kosmiczne. Behnken był odpowiedzialny za takie działania jak spotkanie z I S S, dokowanie i oddokowywanie, a także działania Demo dwa, gdy statek kosmiczny był zadokowany na stacji kosmicznej. Doug Hurley, czyli drugi astronauta, urodzony w Nowym Jorku, e, w Endicott w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym. Uzyskał tytuł licencjata w zakresie inżynierii lądowej na Uniwersytecie Tulane w Nowym Orleanie. Kilka lat później, e, ukończył Szkołę Pilotów Doświadczalnych Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Przed dołączeniem do NASA był pilotem myśliwca i pilotem testowym w Korpusie Piechoty Morskiej U S A, więc jak widzicie sporo na koncie. Jako pilot wylatał ponad cztery i pół tysiąca godzin za sterami ponad dwudziestu pięciu typów samolotów. Był pierwszym pilotem Boeinga Super Hornet. Został wybrany jako astronauta NASA w roku dwutysięcznym w tej samej klasie co Behnken. Ukończył dwa loty kosmiczne. Był pilotem i głównym operatorem robotyki dla S T S sto dwadzieścia siedem w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku. Podobnie w S T S sto trzydzieści pięć, ostatniej misji promu kosmicznego w lipcu dwa tysiące jedenastym. Zakończył ostatni lot w dwa tysiące jedenastym i rozpoczął pierwszy w dwa tysiące dwudziestym. Hurley był dowódcą statku kosmicznego w misji Demo dwa, był odpowiedzialny za wystrzelenie i lądowanie tego pojazdu. Na koniec, moi drodzy, mały bonusik. Mamy co prawda już dziesięć tych najważniejszych według nas. Oczywiście to są nasze, e, nasze subiektywne wybory, a więc dziesięć wydarzeń z roku dwa tysiące dwudziestego, a jedenastym będzie nasza piosenka o Arecibo, bo Arecibo, a właściwie jego katastrofa, no to też jest bardzo ważne wydarzenie tego roku. Można powiedzieć, że w ten sposób zakończyła się hucznie działalność ikonicznego wręcz radioteleskopu. Radioteleskopu, który nie dość, że zgromadził mnóstwo danych, pomógł nam odkryć pierwsze planety pozasłoneczne, to jeszcze bardzo często występował w różnego rodzaju mediach, jak filmy, jak gry komputerowe, jak książki i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, miejmy nadzieję, że równie hucznie zakończył się już ten rok dwa tysiące dwudziesty, a dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie dla nas dużo łaskawszy i dużo lepszy. I że będziemy wszyscy mogli zrealizować swoje plany, no i że da nam troszeczkę odetchnąć po tym, co działo się w poprzednim roku. Tego życzę Wam wszystkim. No i cóż, widzimy się już wkrótce w kolejnych produkcjach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.